Jest z nami Marcus da Silva, witam.
Witam, witam. Dobry wieczór.
Marcus, przed meczem mieliśmy konferencję, byliśmy pełni nadziei, niestety no dzisiaj już szybko te nadzieje zostały rozwiane. Przegraliście w meczu z Chrobrym. Powiedz, jakie nastroje w szatni, twój komentarz do tego meczu.
Wiadomo, no, wielki w szatni wielki smutek. Nie tak sobie wyobraziliśmy te mecze i no i co, no, widać, walczyliśmy, ale dzisiaj nie brakowało nam chociaż to jedną bramkę. No, wiadomo, mi się wydaje, że tak jak my analizujemy przeciwnika i on też nas analizuje. I było widać, że plan, co Chrobry miał, no, działało i niestety nie byliśmy dzisiaj w stanie chociaż, mówię, jedną bramkę, żeby dać taki impuls. Niestety wielki smutek, tak jak mówiliśmy, no, nie tak sobie wyobrażaliśmy tego wieczór i wiadomo, liczyliśmy, że <clears throat> byśmy awansowali dalej.
No właśnie, tak jak mówisz, zabrakło bramki, ale też chyba sytuacji zbyt wielu nie było.
No tak, no, to wiesz jak jest, no, Chrobry bardzo, tak jak wcześniej mówiłem, że jeden cech, co im dał, to jest taka ta gra obrona. Doskonałe dzisiaj jeszcze tym bardzo się obronili, no i nie byliśmy w stanie, no, tak jak mówię, wielka szkoda, bo naprawdę tę druga runda byliśmy bardzo, bardzo dobrą zespół, no, pokazaliśmy, że druga runda naprawdę, jakby nie gadał, no, zasłużyliśmy, no ale co, no, jeden punkt tak naprawdę nam zabrakło, żeby bezpośrednio awansować i tak się stało, no, tak jest baraże, zeszły rok tak samo, Łęczna na szóste miejsce, ledwo, ledwo się złapał na baraże i awansowali do Ekstraklasy. No, tak są baraże, tak jak pucharowe mecze, no, niestety, no, nie udało nam, wielki smutek i szkoda, bardzo rozczarowanie.